Anna, bardzo Ci dziękuję za, za zgodzenie się na to, żeby, żebyśmy porozmawiały o ironii. Anna Taszycka, filmoznawczyni, nauczycielka akademicka, akademiczka, e, pracująca na Krakowskiej Akademii imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Witam Cię serdecznie i dzisiaj chciałabym zapytać Cię o ironię. E, witaj.
Cześć Ula.
E, Aniu, ironia. Ironia i film, jeżeli rzucam Ci takie hasła, co przychodzi Ci do głowy?
Znaczy takim pierwszym moim skojarzeniem jest skojarzenie z takim już przebrzmiałym hasłem jak postmodernizm w kinie, bo jak się tak zastanawiałam, gdzie ta ironia jakby była przyporządkowana kinu, to myślę, że to kino postmodernistyczne było jakby odczytywane jako takie kino ironiczne. W innym jakby rozumieniu, no to chyba też komedia po prostu jako gatunek filmowy, tak? Jeśli mielibyśmy szukać, no filmy postmodernistyczne niekoniecznie muszą być komediami po to, żeby się posługiwać ironią, natomiast jakby ironia jako, nie wiem, wchodząca w skład sophisticated comedy, czyli takiego dosyć <clears throat> starego gatunku filmowego opartego na dialogu, no to też na, na pewno takie mam skojarzenie z, z ironią w filmie, w zupełnie innych strategiach, prawda, no bo inaczej w postmodernizmie, inaczej, inaczej w gatunku, w gatunku filmowym. Zaczęłam się zastanawiać nad kinem współczesnym. Nie wiem, czy współczesne kino jest ironiczne. Może bywa ironiczne od czasu do czasu, ale jakoś tak pomyślałam, że chyba może we współczesnej sztuce bardziej ironia jest w cenie, ale mam poczucie, że we współczesnym kinie niekoniecznie. Co myślisz o, o takim haśle?
Ciekawe. <clears throat> To ja tak, ja mam najpierw pytanie i prośbę taką, żebyś nam trochę zdefiniowała ironię i pokazała tę ironię w kinie. Postmodernizm to jest dobry pomysł, a później zapytam Cię właśnie o tą współczesność, bo pierwszą rzeczą, którą przyszła mi do głowy, kiedy pomyślałam o Tobie i o naszej rozmowie, to właśnie, żeby zobaczyć, porozmawiać o, bieda, o biednych istotach, o Poor Things, o biedactwach, bo to mi przychodzi, ten film przychodzi mi do głowy, kiedy myślę o ironii, a film, którego, który mi się bardzo nie podoba.
No, no. Mhm, mhm.
Więc zacznijmy od tej definicji.
No tak, i też film oparty na postmodernistycznej literaturze, więc jakby też, też dobry, dobry trop. Wiesz co, no ja bym rozumiała ironię jako taką strategię świadomości i tak się też o niej pisało przy okazji postmodernizmu w kinie, czyli w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w ogóle to hasło funkcjonowało, no bo już teraz nie mówimy o postmodernizmie w kinie, może dlatego, że kino się w ogóle stało postmodernistyczne, prawda? To jest jednak trochę taka melodia przeszłości. W każdym razie wtedy to hasło ironia w kinie było używane jako taki wyraz podwyższonej świadomości filmowej, tak? Podwyższonej świadomości formy, świadomości gatunku, świadomości użycia konwencji. No i takim reżyserem, który myślę jest dobrym przykładem, dlatego że jest dalej reżyserem aktywnym, a z tego właśnie nurtu kina postmodernistycznego się wywodzi, jest po prostu Quentin Tarantino. To jest też jakby dobry przykład dlatego, że to jest reżyser, który w bardzo świadomy sposób używa gatunku filmowego, tak?
Tak.
Czyli używa, nie wiem, westernu, filmu gangsterskiego, filmu drogi i no właśnie jakoś ironizuje te gatunki. Nie wiem, czy, czy można tak powiedzieć, ale, ale pomyślałam, że to jakby on ich nie traktuje na serio, ale nie traktuje ich na serio dlatego, że ile można, tak? No jakby ta kultura postmodernistyczna wiązała się z takim pojęciem jak kultura wyczerpania, czyli to wszystko już było, tak? I jakby nie udajemy, że jest inaczej, tylko w tym miksowaniu tych konwencji szukamy czegoś nowego. I ironia wtedy była taką strategią, takim narzędziem do tego, żeby pokazać, że ja to już wiem i wiem, że wy to wiecie, w związku z tym spróbujmy zrobić z tym coś takiego, żebyśmy mieli z tego przyjemność. No, tak bym chyba sobie w skrócie zdefiniowała ironię w, w, w Quentina Tarantino i takie podejście do gatunku filmowego, jakie on reprezentuje.
Świetnie. A, ale teraz tak, podwyższona świadomość, taka zabawa wiedzą. Ja wiem, ty wiesz, wszyscy wiemy, więc trochę się bawimy. Gra, y, y, kultura wyczerpania, to jest super. I szukamy czegoś nowego. Ale to znaczy, że ironia tylko proponuje poszukiwanie, ale w zasadzie nie daje żadnych rozwiązań. Tak czy nie?
Czy nie daje żadnych rozwiązań? No to chyba nie jest takie proste pytanie. Na pewno jakby dalej jesteśmy tutaj w kręgu humoru, tak, ale takiego humoru, który wprowadza dystans, bo, bo może to jeszcze tutaj nie padło, że ironia też polega na budowaniu dystansu, czyli jakby na pokazywaniu, że te światy są tylko i wyłącznie fikcją. No ja myślę, że do dzisiaj mamy z tym problem, albo może to jest taki problem, który się nawet nasilił nad um, szukaniem um, takiej granicy pomiędzy realizmem, tak, a konwencją. To jest jakby taki problem chyba współczesny audiowizualny, chyba nas wszystkich, jakby wychodzący poza kino, jakby w ogóle będący takim problemem kontaktów z, z audiowizualiami, tak mi się przynajmniej wydaje.
Hmm. Tak.
Więc ironia ma być takim trochę wyrazem samoświadomości, ale też chyba budowania dystansu do siebie jako widza, tak? To znaczy już nie bierzemy tak na serio tego, tego wszystkiego. No ty, ty na pewno się znasz na tym lepiej niż ja, no ale w końcu ta ironia postmodernistyczna w literaturze się narodziła w literaturze amerykańskiej, prawda? To Amerykanie chyba jako pierwsi w latach tam sześćdziesiątych zaczęli sobie eksperymentować z formą i podważać sobie jakby tę wszechwiedzącą rolę narratora, tak, i autora i, i pokazywać, ale ja jestem tylko pisarzem, no pewne rzeczy wiem, pewnych nie wiem.
Zobaczmy, co z tego wyniknie. To do kina jakoś przeniknęło później.
Mhm. No właśnie.
No to pewnie też było, no, no, no.
No właśnie, y, y, bo tak, bo tak jest. Ironia właśnie w takim myśleniu nowoczesnym, myśleniu postmodernistycznym to jest właśnie taka superfikcja, jak to było w latach tam siedemdziesiątych. To znaczy my u-, udajemy, że mówimy prawdę, że chcemy powiedzieć jakąś prawdę, e, ale zawieszamy autentyczność, e, zawieszamy nawet, e, jakieś powiązanie au-, tekstu z autorem. Em, I strasznie, i faktycznie to jest taka, y, y, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych pojawiły się, pojawili się ironiści, i t-, ale, y, to jest, y, męski głos.
Mhm.
E, w filmie ironia jest męska?
No w postmodernistycznym kinie na pewno, tam nie, nie było reżyserek postmodernistek, by, były, byli reżyserzy, to, to jest jakby świat męski. To jest oczywiście też bardzo ciekawe, że ten wątek genderowy wyciągnęłaś, no bo jakby w zasadzie lata dziewięćdziesiąte, jeśli chodzi o kino amerykańskie, ale też myślę europejskie, yy, no zaczął się ten głos różnicować, tak? Czyli jakby postmodernizm trochę przewidział swoją własną przyszłość. Okazało się, że no właśnie ta męska narracja, jeszcze dodajmy narracja hetero, nagle zaczyna ustępować miejsca właśnie kobiecemu punktowi widzenia, punktowi widzenia mniejszości. Jakby nagle się okazuje, że ona się faktycznie rozdrabnia, tylko no teraz mi też uświadomiłaś, że być może ta ironia w kinie była też <laughs> związana z taką pozycją przywileju, tak?
Mhm.
To znaczy, że na ironię w kinie mógł sobie pozwolić ktoś uprzywilejowany, kto się nie bał tego, że ta ironia się obróci przeciwko niemu.
Tak, z jednej strony uprzywilejowany, a z drugiej strony takie trochę z latach osiemdziesiątych taki lęk przed uh, het-, hetero white supremacy, no? Taki przed takim uprzywilejowanym, uprzywilejowanym białym chłopczykiem. E, no dosyć to radykalne, ale chyba coś w tym jest. Ale jak pomyślisz, ironia i kino kobiet, reżyserka, to um, przychodzi ci coś do głowy?
No właśnie mam pustkę w głowie. Jakby różne przychodzą mi do głowy kobiety w kinie, również takie z poczuciem humoru, ale nie wiem, czy którąś z nich bym nazwała ironistką.
Mhm.
To znaczy nie, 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 nie umiem teraz, może jest taka reżyserka, może mi teraz po prostu nie przychodzi do głowy. Natomiast nie, chyba, chyba jednak nie, nie w tę stronę. To chyba faktycznie była domena takiego męskiego kina.
No dobrze, no to, to Jorgosa Lanthimosa trudno nazwać kobietą, ale hmm, chyba faktycznie bierze sobie ten warsztat iro-, ironiczny i, i tworzy. No, film zupełnie współczesny, uznany przez Akademię, a dużo o nim słyszymy.
Co myślisz?
Biedne Istoty, rozumiem, że o tym filmie mówimy.
Jednostek, biednej istoty, tak.
Lanthimos w tym roku nowy film pokazuje w Cannes, więc bardzo jestem ciekawa, co będzie, co będzie kolejnego po Biednych Istotach, po, po Faworycie.
Mhm. Mhm. Właśnie Faworyta też bardzo ironiczna, nie?
No ja jestem...
Taka też Faworyta jest też ironicznym, takim też przepisywaniem, e, dosyć ciekawym, bo nieheteronormatywnym, e, historii.
Jeszcze raz?
Ale zacznijmy od tych, e, biednych istot. Poor Things.
No więc ja na Biedne Istoty poszłam namówiona przez moich studentów, no zresztą jakby film był też taki głośny w tym okresie oscarowym, więc jakby byłam bardzo tego filmu ciekawa. No ja mam taki jakby swój własny wyznacznik tego, czy film mi się podoba, czy nie, to znaczy ja na Biednych Istotach się zaczęłam dosyć szybko nudzić i zerkać na zegarek i jakby zastanawiać się, kiedy to się skończy.
Mhm.
To czasami w czasie filmu mija, no tutaj niestety się tylko i wyłącznie pogłębiło. Mi z różnych powodów, chyba też takich filmoznawczych, się najbardziej podobała ta pierwsza część filmu, czarno-biała, tam było dużo nawiązań do ekspresjonizmu niemieckiego, do jakichś takich wczesnych horrorów.
Tak.
To jakoś było dla mnie, oczywiście, to było dla mnie ciekawe, natomiast później nie przekonała mnie estetyka, ale przede wszystkim jakoś nie przekonała mnie konstrukcja głównej bohaterki, to znaczy z takiego feministycznego punktu widzenia, cóż ona mi takiego powiedziała o rzeczywistości, czego ja nie wiem, to znaczy jaka była ta, jakie było to jej przesłanie do świata, bo no, z tego co czytam, ja nie czytam nigdy recenzji przed filmem, czytam je po projekcji, więc właśnie przesłanie wolności, jakby jakiejś takiej autoekspresji, no ale na Boga, dlaczego to jest odkrywcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym?
Metropolis, tak. Mhm.
Znaczy jakby, przepraszam, to przespaliśmy ostatnich pięćdziesiąt lat jakby feminizmu, to znaczy jakby wracamy do lat sześćdziesiątych. Nie, nie, ja kompletnie nie rozumiem, no jakby, no na pewno też tutaj jakby działa P R, tak, że mamy taką wyzwoloną bohaterkę, no ale nie było wcześniej takich bohaterek, to jest jakby pierwsza taka postać, kompletnie tego nie jestem w stanie zrozumieć. Poza tym, no wywołałam już tu wcześniej jakoś to pojęcie przywileju. No ta bohaterka jednak jest też uprzywilejowana i mnie ta klasowość w tym filmie bardzo jakoś odrzuciła, to, że jej czyny nie mają konsekwencji, to, że ona po prostu, nie wiem, będzie prowadzić takie swobodne życie seksualne, no nie ma dla niej konsekwencji. No, to jest oczywiście bajka, jakby pewnego rodzaju fikcja, ale jeśli byśmy sobie taką postawę przełożyli na jakby takie nastawienie do, do, do rzeczywistości, no to rozumiem, że bohaterka jest na tyle zamożna, czy też jakby na tyle ma tutaj ten kapitał kulturowy, że no nic jej się nie stanie, bo zawsze ktoś jej pomoże, zawsze skąd się znajdą te pieniądze, zawsze ktoś do niej wyciągnie, wyciągnie rękę. No mnie taki świat po prostu nie interesuje, bo on jest po prostu dla mnie nudny.
Tak, e, e, Gdzie ta ironia? Bo być może ironia, e, Aniu, jest w tym, że ten film, który jest dość konserwatywny albo w taki sposób konserwatywny w takim sensie, że powtarza już, już zastane historie i staje się taką emancypacją jakiejś z pierwszej fali feminizmu, a, a wydaje, wydaje nam się, że jesteśmy już po tym, więc może on jest ironiczny w stosunku do, a, do naszych pozycji, tej pozycji właściwie e, feministycznych, e, jakby, jakby nam mówi, cały czas powtarzamy ten sam, ten sam gest emancypacji. Może on jest po prostu prześmiewczy wobec dokładnie tego, o czym recenzje mówią, że ten film jest.
A nie, nie miałam takiego poczucia, wiesz, nie, nie myślałam o tym, że on jest prześmiewczy wobec emancypacji. To mi się jakby, jakby zupełnie tutaj nie, nie zgrywa. Ja też teraz jeszcze oglądam, z dużym wysiłkiem muszę powiedzieć, taki serial z, z, z tą samą aktorką, z Emmą Stone pod tytułem The Curse, Klątwa, zrobiony w takiej konwencji reality show, takiego, takiego o deweloperach, może tak w dużym skrócie, w dużym skrócie powiem.
Tak.
Ona tam gra postać odpychającą, gra tam postać osoby pochodzącej z zamożnego domu, która udaje, że nie jest zamożna i że to wszystko jakby zrobiła własnymi rękoma i może jakaś taka bliskość tych postaci gdzieś, gdzieś mi splata ze sobą te, te dwie jej kreacje aktorskie. No ona po prostu dla mnie jako Bella w, w, w tych Biednych Istotach była no jakoś nieprzekonująca i to, to, nie, to, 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 że ona nie była przekonująca, nie wynikało jakby z, z jej kreacji aktorskiej, tylko raczej ze scenariusza, ze sposobu opowiadania tej, tej historii. Ja rozumiem, znowu powtórzę się raz jeszcze, że to jest baśń, tak, że jakby mamy do czynienia, no ale jest to baśń o emancypacji po prostu.
Tak, on, która jest w jakiś sposób nie, nieaktualna i ja w tym widzę, y, widzę taki y, ironiczny rechot historii, ale <laughs> może, może faktycznie za dużo, za dużo o tym, y, za dużo, y, y, jakby to już jest nadinterpretacja.
I <laughs>
Y, Super, a zatem myślisz, że żyjemy w czasach ironicznych, czy nie?
Jeśli chodzi o sztukę, tak, bo jakby od, od tego, od tego zaczęliśmy, jeśli chodzi o sztukę, o literaturę, myślę, że tak, że jakby dużo jest tej ironii.
Filmowych.
Natomiast pamiętajmy też, że zawsze będą widzowie, nazwijmy ich konserwatywni, chociaż, chociaż jakby każdy może być takim konserwatywnym widzem, którzy będą przyzwyczajeni do pewnego rodzaju konwencji, którzy będą przyzwyczajeni do jakby pewnego sposobu przedstawiania świata i dotyczy to również kina, dotyczy to również seriali i będą chcieli, żeby ta opowieść była opowiadana według pewnych reguł, żeby po prostu była jakby powtórzeniem tego, co znają, no bo w tym odnajdują po prostu przyjemność, tak? To jest jakby dla nich. Ironia jest, wydaje mi się, współcześnie Właśnie cały czas jakoś myślę o sztuce, nie wiem, myślę o Banksym na przykład, tak, myślę o Czernym takim czeskim, czeskim rzeźbiarzu, że jakoś ta ironia jest wymagająca wobec widza, tak? Wymaga dystansu do, do pozycji siebie jako widza, dystansu do artysty jako autorytetu, bo to chyba też z tym jest związane. No może, może to jest jakby też odpowiedź na twoje wcześniejsze pytanie, co z kobietami ironistkami. No może ta ironia służy też podważaniu pozycji władzy, więc żeby sobie tę pozycję podważyć, to może najpierw trzeba tę pozycję po prostu mieć. No kobiet w kinie na szczęście jest coraz więcej. Mówię na szczęście, bo te opowieści yy, kobiet są bardzo różnorodne, bardzo ciekawe, ale to chyba jeszcze nie jest ten moment, kiedy możemy jakby tę władzę podważać. To jeszcze nie jest ten moment, kiedy możemy jakby tutaj budować wobec niej dystans. To jest jakby, no ja rozumiem też, że w dalszym ciągu te, nie wiem, reżyserki, producentki, scenarzystki muszą przejść dużo trudniejszą drogę, dużo bardziej ciężką, dużo bardziej osamotnioną, po to, żeby się znaleźć w tym miejscu, w którym się znajdują.
Super. Dziękuję Ci bardzo.